<clears throat> Dobra, mamy to. Mamy to, słuchajcie. Milion polubień kanału Spring Stand Up na TikToku. Tak! Uważam, że przy zaledwie 16 tysiącach obserwujących to jest bardzo dobry wynik. I nie byłoby takiego wyniku, gdyby nie wy, także wszystkim bardzo dziękuję za polubienia, udostępnienia, za obserwacje. Kto jeszcze nie obserwuje, może zaobserwować. I działamy dalej, lecimy po więcej, a co? A może po 100 tysięcy obserwujących, czemu nie? W szczególności chciałem podziękować tym, którzy są tutaj ze mną od samego początku. Koleżance Magdzie, która namówiła mnie do założenia TikToka, największej fance, Karolinie z Warszawy, Seba, Czarny Humorek, polecam kanał, świetnie się z nim bawi i współpracuje. Dzięki, Seba. Większy Leszy, praca z tobą to sama przyjemność. Aferzystka, która wspiera mnie i wspierała będzie zawsze. Dzięki, Aga. No i oczywiście, o kim zapomniałem, Daniel Stosio, który mnie również często wspierał dobrą radą. Dzięki, Daniel. Także lecimy po więcej, trzymamy się razem z dystansem i z humorem.